Tu już mamy taki schemacik i jakby jesteśmy włożeni w rameczkę, że tylko osoba, która gdzieś tam rozeznaje życie zakonne czy kapłaństwo, to ona wtedy rozeznaje, reszta nie. No, nie?
Racja, racja. I myślę, że może nawet jest takie przekonanie, że przez to to powołanie zakonne na przykład jest bardziej święte niż inne i lepsze przez to, nie?
Dokładnie, dokładnie. I te osoby mogą słyszeć głos Boga i w ogóle, i pytać, tak.
I teraz jak ja mogę pytać Boga, tak, tak, jak ja mogę pytać Boga o to, czy wyjść za tego, czy za tego mężczyznę?
No, właśnie to się z tym wiąże.
No przecież to nie jest tak ważne, jak na przykład zostanie księdzem czy siostrą zakonną, nie?
Tak. Dokładnie. I właśnie to miałam ym, na myśli, bo ja uczę religii i czasem ludzie do mnie podchodzą, y, prosząc na przykład o modlitwę, nie, bo ty masz jakieś wtyki z Panem Bogiem. A ja mówię, słuchaj, ja mam te same kontakty takie, jakie ty masz, nie? Nic więcej, nic mniej.
Mhm.
Bo to każdy z nas może mieć relację z Bogiem i każdy z nas może się modlić i ta modlitwa jest cenna i ważna, ponieważ każdy z nas dla Boga jest ważny.